Przyjechała do nas pani dyrektor Anna Barańska i jest dyrektorem najważniejszej w Olsztynie placówki. To następny konkurs. Jak się ta placówka nazywa?
I don't know. Ja nie wiem.
Jak? Proszę.
Schronisko.
Schronisko. Jakie schronisko?
Dla zwierząt.
Dla zwierząt. A kto powie pełną nazwę?
A jak się nazywa?
Proszę, Kacper.
Schronisko dla zwierząt.
Pięknie, czy dobrze, pani dyrektor?
Bardzo dobrze. Jakby można jeszcze dodać schronisko dla zwierząt w Olsztynie, ale to już nieistotne. Wiadomo, o które chodzi.
Kto mieszka w schronisku?
Zwierzęta!
Proszę.
Zwierzęta.
Zwierzęta, ale jakie?
Ja ja, ja mam.
Żyrafy, nosorożce? Koty i psy, a czasami zdarzają się inne?
Ży- żyrafy i nosorożca to jeszcze nie mieliśmy, ale teraz
Mogę?
Ale słuchajcie, ale pani
mamy, pani dyrektor mówi, ale w tej chwili na przykład mieszkają u nas trzy szczury. Kiedyś mieliśmy e, świnki morskie, chomiki, króliki, mieliśmy nawet węża zbożowego, to taki biały, biały duży wąż. I on jest niejadowity na szczęście i uciekł, e, uciekł z sąsiadowi z górnego piętra, z wyższego i po prostu przyszedł do, do sąsiadki. Nie szybko go właściciel odebrał. Także do nas przez nasze schronisko przywijają się wszystkie zwierzaki, które potrzebują pomocy na terenie miasta. Czyli ktoś jak je wyrzucił i nie wiadomo, co, gdzie jest ich dom, co się z nimi, żeby nie stała im się żadna krzywda, to trafiają do nas. Czy wy macie psy albo koty, albo
Ja mam psa, mam psa. Ja mam psa. Ty masz, ja mam psa.
To jak się należy robić? Karmić. Co jeszcze?
A Marcin? Jak będzie tak głośno, kotek się nie da, to gwiazdkę.
Wyprowadzić zwierzęta na spacer.
Tak.
Ja mam
I co trzeba robić?
Wyprowadzić.
Na spacer. Co jeszcze? Bardzo taki puchaty to jest chłopczyk, trafił do nas wczoraj.
Ja lubię, ja lubię kotki, ale...
Trafił wczoraj ze swoją mamą do nas. Bardzo miłe, małe stworzoneczko. Teraz e, w schronisku, tak jak mówię, mieszkają psy i koty. Jak taki pies mieszka w domu, czy kot jest naszym przyjacielem, jest członkiem domu, jest domownikiem, to jak on się czuje? Dobrze, to jest duży pies, to może żyć dwanaście trzynaście lat, a jak to będzie pies małej rasy, na przykład jamnik, to może żyć i osiemnaście i dwadzieścia.
Dwanaście. Sześć.
Znam takie jamniki, które mają dwadzieścia lat.
Więcej.
Im pies jest mniejszy, tym może żyć dłużej. A w przypadku kotów znałam taką kotkę, znałam taką, taką kotkę, która miała prawie trzydzieści lat.
Słuchajcie, bo będziemy pytać potem z, pa z panią Asią.
Ja to co?
Także koty żyją zdecydowanie dłużej.
Zdjęcia jest.
Ten jest
Co jest potrzebne? Uwaga, prosimy panią, korzystamy. E, co, Olu? A pani sprawdza.
Jedzenie i woda.
też.
Jedzenie i woda. Co jeszcze?
Dla kotów.
Julka?
Kota w kuwetce.
Kuweta w domu, zgadza się.
Kuwetę. Co jeszcze?
Mleko dla kota.
E, niekoniecznie.
Niekoniecznie, niekoniecznie. Często jest tak, że koty są uczulone na mleko. Wodę jak najbardziej, mleko niekoniecznie.
Dobrze, co Karolinka jeszcze?
Smerfetki dla kota.
Taki drapak, zgadza się. Jeśli nie chcemy, żeby nam kot podrapał naszych mebli czy foteli, to dobrze jest mieć jakiś drapak i go zachęcać, nauczyć, wtedy będzie sobie pa- swoje
Dobrze.
A można by też obciąć.
pazurki.
Dobrze, co jeszcze?
Karma.
E, karma już jest załatwiona, picie jest załatwione, drapak, kuweta, czyli toaleta, co jeszcze?
Domki. Właściciel.
Właściciel, czyli miłość, miłość, zainteresowanie.
Opiekun.
I co jeszcze jest potrzebne?
Tak, domek. Stronie opieka i schronienie. Ja.
E, posłuchajcie, co jeszcze jest? Dom i co jeszcze?
Schronisko. Świeże powietrze.
E, dobrze, ale co jeszcze?
Jak mamy, jak ten kociak jest malutki, to trzeba się z nim bawić trochę. Trzeba, tak, trzeba się z nim bawić też.
A lekarz jest potrzebny, zdrowy.
No i weterynarz. Weterynarz. Weterynarz.
Właśnie, czyli dom, właściciel, jedzenie, picie, miłość i toaleta.
Weterynarz. Miłość. Miłość. Weterynarz. Weterynarz.
Przydadzą takie karteczki od Was, a tutaj trzecia B i trzecia A naprodukowała, e, czyli tu są, słuchajcie, nie wiem, no staraliśmy się, naprodukowaliśmy, także niniejszym chcieliśmy e, przekazać.
Bardzo się przydadzą. Będziemy dawać do umów adopcyjnych. Bardzo piękne.
E, słuchajcie, ponieważ pani dyrektor ma naprawdę malutko czasu, e, może za chwilę uda mi się e, przejść między wami, żeby każdy tak leciutko dotknął kota, nie głaskał.
Bardzo dziękuję.
Może mi się uda, jak będziecie grzeczni.
Będzie cisza, bo on się naprawdę boi.
E, natomiast czy są e, jeszcze jakieś pytania? E, Zosia, kot się boi. On nie rozumie, że wy się cieszycie, e, że to z radością. On się po prostu boi. Słyszy szum, słyszy hałas. Wy jesteście wielkoludy.
Dla niego
Dla niego to popatrzcie na jego płaszczyznę, tak? E, natomiast tu przekazujemy to i ja będę chciała, żebyście pomogli nasze dary zanieść. I przypominam, że tak jak wy lubicie gwiazdkę, e, to z drugiej strony zwierzęta też lubią gwiazdkę. I pamiętacie, e, podusia dla Reksia i Mruczusia, tak?
Czyli kocyki, szaliczki, czapki, ręczniczki, wszystko zbierajcie.
A od kota tutaj dla Was specjalny dyplom z, w podziękowaniu, ponieważ on pisać nie umie, ale tu przez, przeze mnie napisał, za całe Wasze tutaj zgromadzone dzisiaj e, dary, bo to naprawdę dla nas jest bardzo ważne. Także bardzo dziękuję serdecznie jeszcze raz. Włożymy Pani, a kota można pogłaskać.
To teraz można kotka, ale nie.
Ty już głaskałem.
Pani dyrektor pozwala nam być ludźmi, bo przygarnia te zwierzęta, szuka dla nich domu, nawiązuje kontakt z takimi szkołami jaka, jak nasza, z takimi wspaniałymi dzieciakami jak nasza młodzież.
Jeszcze ma taki wylizany przez mamusię.
A ja muszę wam powiedzieć, że od początku prowadzę tę akcję i jestem z was bardzo dumna. I chciałabym, żebyście w grudniu, jak będzie ta gwiazdka, czyli Mikołajki dla pieska i kotka, też pomyśleli o tym, że tam jest im zimno, że budy są chłodne i przynieśli coś, tak?
Proszę panią, mogę powiedzieć?
Czyli, moi drodzy, słuchajcie, jeszcze takie ostatnie, najważniejsze pytania, bo pani dyrektor się śpieszy, tak?
O to mi chodzi, ale ja tylko chciałam powiedzieć, dlaczego się mówi, że czarny kot przynosi pecha.
Dlaczego?
Bo, teraz, bo jest o to chodzi, że w nocy, kiedy jedziesz, kiedy w nocy, kiedy, kiedy na przykład jedziesz samochodem albo jedziesz rowerem, to, to yy, wtedy może ci tak przebiegnąć kot, ale w nocy wszystkie widać jakby były czarne. No i wtedy to, to, to trzeba gwałtownie zahamować, można pomylić hamulec i wtedy można zginąć.
A najlepiej, żeby nie było pecha, to trzeba mieć czarnego kota w domu.
Dlatego się mówi, że przynosi pecha.
Tak, bo to jest oswojony pech. Kochani, bardzo proszę, pięknie podziękujemy, ale tak nie głośno pani dyrektor.
To my dziękujemy kotu najbardziej.
I posłuchajcie. E, I oczywiście ja muszę poprosić naszych mężczyzn i nasze kobiety o pomoc.